Siemano, siemano, znajdujemy się aktualnie na craftcube kropka p l na trybie GenCash. Dzisiaj mam dla was szybki poradniczek, jak sobie tutaj zarobić pieniążki, nie dość, że zwykłe pieniążki i tak dalej, no to te pieniążki jakby serwerowe. Wystarczy, że wpiszecie sobie, e, już wam mówię, iswarp vertty kropka p l. Jak widzicie, tutaj macie generatorki. Stajecie dwieście milionów na sekundę. Cyk. Kolejny dwieście milionów na sekundę. Cyk. sto milionów na sekundę. Szybki zarobeczek. Bardzo szybki. Odłamki do sprzedaży. Cyk. Klikacie. Jak widać, ludzie cały czas sprzedają te odłameczki, nie? Tutaj możecie sobie kupić. Co jakiś czas tutaj dokładam. Jakby ktoś chciał sobie kupić. E, więc to jest pierwszy sposób. Drugi sposób, no ogólnie najlepiej mieć, e, że tak powiem, no tą motykę tego brasza, bo ona jest, no jak widać, jest, jest O P troszeczkę, dlatego jeszcze bierzemy sobie speeda, cyk, rzucamy i kopiemy sobie, nie? Tak to, tak to sobie działa. Ogólnie mam coś dla was losowanko, e, co nie wiem, dziesięć łapek w górę? Tak możemy się ugadać. Na, nie, może nie, co, co dwadzieścia łapek w górę. Y, na pieniążki albo na kluczyki, bo jakby nie patrzeć, troszeczkę tych kluczyków tutaj mam do rozdania, no i banknoty. Ogólnie zapraszam do subowania, zostawiania tych łapeczek, swoje niki, y, proszę pisać w komentarzach. Z tego powodu, iż kurczę, będą streamki, będzie do wygrania ta nederytowa motyka, więc zapraszam serdecznie, serdecznie zapraszam do subskrybowania, bo na streamkach będzie dobry kontencik, dużo do wygrania i tak dalej. Ja serdecznie zapraszam na serwerek, e, craftcube kropka p l, trybik GenCash. Ja gram na kanale pierwszym, jak widać, e, pierwszy kanał, no to najwięcej graczy i największe lagi, jak to się mówi. No i co, no zapraszam was, nie? Serwerek ogólnie fajny, lata sobie tak jakkolwiek. E, ja niedługo tutaj pieniążki będę wypłacał, jak widać, więc no, zapraszam serdecznie. Ogólnie jak tam będziecie, no to możecie wpisać iz oceń vertty kropka p l i zostawić ocenkę wyspy. Za to przelewam pieniążki ogólnie, za ocenki wyspy. Więc no. Ode mnie to by było tyle. Zapraszam serdecznie na serwerek. Szybki, szybki taki filmik informacyjny, bo niestety no nie mogę, że tak powiem, reklamować się, jeżeli nie będę miał rangi youtuber na serwerze. Więc no, taki filmik szybki, informacyjny. Zapraszam do gry, jak najbardziej. Zapraszam do subskrypcji, również jak najbardziej. I co? I do zobaczenia, nie? Siemano!